Dzisiaj gramy w znajdź tą samą osobę na terenie Energylandii. Mamy 30 minut na znalezienie osoby, a jeżeli nam się nie uda, to możemy ją dopiero wtedy zmienić.
Ej, nie! Nie! Ona tu stała!
Widziałeś tą panią? Nie, ja z Kingą się już nie bawię w takie rzeczy, chciałbym wam powiedzieć. Moi drodzy, dzisiaj z nami Dawid.
Siemanko.
I mamy te koperty. Dawid, teraz wymieszaliście?
Tak.
No to Kinga losuje. Sprawdzimy, kogo będziemy kogo mamy znaleźć.
Ziomka w brązowych włosach, zielonej bluzie i czerwonych trampkach.
Tak jak widzicie, ważny jest kolor włosów, wiek, górna część ubrania, spodnie oraz buty. I na jedną rzecz możemy przymknąć oko i może lekko różnić się, ale uwaga, lekko.
Czyli my musimy po prostu rywalizować pomiędzy sobą. Możemy się rozdzielać, możemy robić co chcemy. Jeżeli ktoś z nas znajdzie tą osobę, dostaje punkt. Mamy 30 minut ogólnie na znalezienie tej osoby, więc zaczynamy i szukamy.
Szukamy, dokładnie.
Słuchajcie, moi drodzy, mój plan jest taki. Idę na jak największą liczbę kolejek, znajduję tych ludzi tutaj, rozwalam to, dodatkowo dobrze się bawię. Przyznam się wam, widziałem kogoś w kolejce w zielonej bluzie i wydaje mi się, że to może być dobry traf.
Gdzie idziemy?
Ja bym poszła sprawdzić tą kolejkę tam, bo tam jest dość sporo młodych ludzi, a musimy mieć młodego chłopaka w zielonej bluzie i w dżinsach. Nie, nikogo nie ma. Kurde, jasne spodnie. No i tak będziemy chodzić, dopóki kogoś nie znajdziemy.
Chyba nie ma nikt takiej jasnozielonej.
Ale przez to, zanim nagrywaliśmy, przechodził taki chłopak i szedł na Hyperiona, więc wierzę, że gdzieś on tu jest.
Ej, ale w ogóle dragon jest zielony. Czy to ma jakiekolwiek znaczenie? Nie. Jest tam jakiś pan. Bo to jest dziecko? Nie wiem. Wydaje mi się, że mam. Ale nie mam pewności, bo stoi w kolejce. Tu.
No bo on wygląda jak jakiś psychopata, który patrzy się po prostu na każdego człowieka. Ja już po prostu panikuję. Ej, patrz! No nawet trampki ma. O, patrzcie, idealnie ten pan stoi za mną, tylko ja nie wiem. Pewnie by mi Karol tego nie zaliczył.
W pierwszym wagoniku jedzie gościu w bluzie Relaba, która wygląda naprawdę 1 do 1 jak na zdjęciu, ale spodnie się trochę różnią. Kurde, tyle widzę teraz zielonych ubrań, ale zero bluz. Kurtka zielona.
Widzę kogoś w zielonej bluzie stojącego w kolejce. Ma zielone spodnie jeszcze.
Czy za to tematycznie przyjadę się zieloną kolejką? Tak. Ja! A, dawno tym nie jechałem! O, patrzcie, zielona bluza! <laughs> Gonimy cię!
Ciekawe, czy wiek się musi zgadzać, bo tam idzie chłopczyk w zielonej bluzie i w dżinsach. Tak, żeby go tylko uchwycić. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Widziałam go, widziałam go. Tam, tam widzisz go, widzisz go, patrz, patrz, patrz.
No nie gadaj. Fajnie pan pasował przynajmniej do kolejki.
Jestem chłopczyk.
Tam! <laughs> O, widzisz, pokaż go tam, pokaż go tam.
Ej, nie, nie zaliczy mi tego. To nie są dżinsy. To jest ten! To jest ten chłopak. Ma dżinsy, prawda? Ten za mną ma dżinsy i ma zieloną bluzę. Nawet z takimi czymś tutaj. To są dżinsy. Zielona bluza.
Kinga do mnie dzwoniła.
Poprosiłam pana, żeby stanął przy nas. Ma zieloną bluzę, dresy, czarne dżinsy.
Przecież ten zielony jest zupełnie inny.
Ale nie jesteś w stanie znaleźć koloru.
U mnie miał taki sam zielony.
U nas też miał kilka razy.
Taki sam zielony.
Ten miał zieloną bluzę, jasne dżinsy, sportowe buty i brązowe włosy. I ten chłopak nawet jest tutaj obok.
Nie wiem, widzowie, wy to widzieliście, ja nie wiem. Jeżeli uznajecie Kindze punkt, okej, losujmy dalej.
<laughs> My byliśmy na Smoczym Grodzie.
Dawaj, dawaj, ja chcę pierwszą. Będzie trudna, to będzie trudna. Kinga, otwórz. O, łatwe.
Ej, mega podobne. Myślę, że od razu znajdziemy.
Ale on ma wąsa, czy mi powiecie? Nie, on nie ma wąsa.
Ma wąsa. Wygląda, jak miał wąsa.
Ma wąsa, brązowe włosy.
Szare, niebieskie spodnie. Nie, ja nie mogę.
Patrz, patrz, czy pan, patrz, czy pan, który tu siedzi?
Ja Kindze też nie pomagałem, no co?
Przed nami. Czy to było łatwe? To uznałbyś to, nie? 100%?
100%.
Ale świeci to słońce! Ale jak jest pięknie. Jak jest cudownie, bo mamy po jeden.
To jest najlepsze, że jak się wracałam już z kolejki, to szedł właśnie taki chłopak.
Co tam mamy? Ha!
No to już będzie, moi drodzy, ciężkie.
Okulary.
Okulary, różowa bluzka, dżinsy i białe buty.
Zaczynamy.
Tu są kompletnie białe buty.
Białe. Wiesz, jak tak o kimś mówię, o właśnie musimy tak nagrywać, jak o kimś mówię. To było prawie, to było prawie.
Ej, bo tu nikogo nie ma.
Bo to jest tak, ludzie teraz wszyscy poszli na Aqualantis, na koniec parku, a tutaj jest naprawdę bardzo mało ludzi, więc nie wiem, czy mam iść na Aqualantis, czy co? O, Kinga dzwoni. Nie mów, że ona znalazła. No tak, pewnie. No, jaką miała bluzkę? Czarną?
Co?
Znalazłaś?
Ma pani różową bluzę rozpinaną, niebieskie dżinsy i okulary czarne.
A buty?
No czarne!
<laughs>
No ale 3 na 4 elementy się zgadzają.
Okej. Możemy nagiąć jedną zasadę, znaczy jedną rzecz. Nie, ja z Kingą się już nie bawię w takie rzeczy, chciałbym wam powiedzieć. Tutaj po mojej lewej stronie jest niby ta pani.
Who is a winner?
Ja nie wiem, czy ty masz problemy z kolorami?
Przecież to jest różowy kolor. No co ty to gadasz?
Nie, ja się zgodzę z Kingą, bo ja nie będę się kłócił, wiecie, ryzykuję swoim życiem. Ja tylko tyle pokażę.
Dobrze, okulary, bluzka i dżinsy. Ej, no nie znajdę teraz pani w krótkim rękawku. Przecież jest zimno.
No to powodzenia.
<laughs> Kinga, ciekawe jak tutaj oszukasz. Dobra, po prostu dżinsy i koszula.
Ty oszukujesz, nie ja.
Niebieskie <laughs> i okulary. To 30 minut spędzimy wspólnie, dlatego że Kinga bardzo oszukuje.
Nie oszukuję, po prostu Karol...
Oszukuje i jak ja widzę tą koszulę i Kingę i ten niebieski tutaj spodnie, to ja wiem, że Kinga by mi pokazała jakąś kobietę w różowej bluzie i by powiedziała, że przecież to jest prawie to samo.
Karol uznał, że przecież to nieważne, że tam jest pani, tu jest pan w koszuli w kratkę. To ja niby oszukuję, aha. 30 minut minęło, zrobiliśmy sobie spacer wokół całej Energylandii i nie znaleźliśmy mamy w blond włosach, okularach, niebieskiej koszuli w kredkę, w niebieskich spodniach i w jakichś tam butach. I w niebieskich butach, o. Czemu wyrzuciłeś swoje?
Tyle. Nie, tą panią.
A.
Nie ma takiej.
Możesz pierwszy zobaczyć.
To jest łatwe.
O, faktycznie.
Spodnie z dziurami.
O, teraz nie są już modne, moi drodzy.
A to i to jest biała bluza Kinga, żeby nie było.
Biała bluza. <laughs>
Białe buty, to tak fituje, więc to pasuje. I z dziurami. 30 minut ruszyło i moi drodzy, to będzie ostatnia runda. Teraz musimy dać z siebie wszystko i musimy znaleźć tą panią. Nie odpuścimy. Tylko Kinga, proszę cię, nie bierz też jako dziecka i nie bierz też bardzo takiej dojrzałej osoby.
To ma być nastolatka.
To jest nastolatka. Ona jest w tej bluzie, niech się wszystko zgadza, chociaż ten jeden, jedyny raz.
Nastolatka w okularach. Tylko wiecie, jaki jest problem? Że spodnie z dziurami nie są już w modzie. Pewnie chcielibyście, żebym weszła na Hyperiona, ale nie, nie, nie. Ja uważam, że tam nie znajdę nastolatki w okularach, na Hyperionie, w białej bluzie i w rurkach. Czekaj, ktoś ci w białej bluzie, poczekaj, stań tutaj. Nie była. Czy wy to widzieliście? Czy wy to widzieliście? Nie było dziur. Teraz mi jest przykro, że byłam już tak blisko, a jednak tak daleko.
Widziałeś tą panią? Bo pierwsza dziewczyna, którą mijałem, miała taki sam outfit. I nawet miała okulary. Tylko problem był w tym, że te spodnie nie były z dziurami. A ja nie chcę po prostu oszukiwać, wiecie, widzowie, jak jest. Ej, tu też są jakieś takie dziewczyny. Dziewczyny elfa. Ej, kurtka. Za darmo. Z Tomiego Tommy Hilfiger. Fajno! Ja idę sobie teraz na bumeranga. Wiecie doskonale, że można na kolejce znaleźć osobę, która jest taka sama. Albo prawie taka sama, tak jak było w przypadku Dragona. O nie. Muszę czekać.
Chyba że pójdziemy na samoloty i poszukamy tej oto osoby z góry. Dawid, byłeś kiedyś na samolotach?
No, byłem.
Byłeś? A, to jest mocne. Więc teraz cała czujność, szukamy po tutaj dole tej oto dziewczyny. Nawet jeżeli z góry ją znajdziemy, to w sumie nam się to zaliczy, no nie?
Tak, na zjeżdżalni nie ma nikogo?
Nie, ale jest dziewczynka w białej bluzie, ale to nie ma ciemnych spodni. I szukamy, szukamy, a jednocześnie nie męczymy się tym.
Ale nie wiem, czy tam ta dziewczyna nie ma potarganych spodni. Co właśnie tam siada. Szukamy z góry, widzowie. Jak ktoś widzi, pisze w komentarzu tą panią. Widzicie ją tam? Ja też nie.
Na strażaku nie widzę nikogo. Tutaj pani ma koszulę, kurczę, to by się przydało poprzedniej.
No co, to musimy iść gdzieś bardziej w głąb, żeby znaleźć taką nastolatkę. Widocznie tutaj na strefie dziecięcej takiej nie było.
Tam biała bluza. Kurde, te białe bluzy są wszędzie. Powiem wam tak. Jest słabo.
Ej, widzę dziewczynę w dżinsach, w białej bluzie i w okularach. Tam, za mną, po prawej stronie. Widzisz to?
Nie, nie ma nikogo.
Nie, <laughs> jak to nie ma? Chodź! Chyba tu była, tu była. Ej, nie, nie! Ona tu stała! Przecież minęła sekunda dopiero! Ja nie mogę! Ja nie mogę! Niebieskie dżinsy,
Kinga, zmień może okulary.
Jest bardzo słabo. Jest słabo. To miało pasować w bit.
Przecież nie mogła wyparować! Nie, ona tam stała i z chłopakiem takim stała! No tu stała!
Tam pani pierwsza 1 do 1. Biała bluza, białe spodnie, nie, białe buty, niebieskie spodnie. Nie było dziur. Dlaczego nikt już nie chodzi w spodniach z dziurami? Jakby to były baggy jeansy. Oj, to by było łatwo.
Bo teraz ogólnie za chwilę zbliża się godzina zamknięcia, więc teraz będą wszyscy ludzie wychodzić. No akurat ci wchodzą jeszcze, nie wiem gdzie oni idą, ale wchodzą.
Czemu tak jest? Czemu akurat ta pani na obrazku musi mieć dziurawe spodnie?
Wejście, tu jest wejście, tu jest. Tam takich kobiet.
<laughs> Co? Widziała pani taką panią? No tej samej szukam. Kinga. Koniec czasu. Więc widzowie, jeżeli chcecie podobny odcinek, ale z innymi postaciami lub macie coś, jakieś ulepszenie, piszcie w komentarzu. Trzymajcie się, nara. Yo!